Witajcie w kolejnym odcinku. Na początek parę ciekawych wiadomości. Chciałabym Wam bardzo podziękować za tak miłe przyjęcie poprzedniego filmu. Nie spodziewałam się, że będzie miał tyle wyświetleń. No, miła niespodzianka, bardzo mnie to cieszy, fajnie, dużo nowych subskrybentów doszło. Um, druga wiadomość, słuchajcie, miałam wczoraj w domu specjalnego gościa, wyjątkowego, w sumie dwoje gości. E, był u mnie Damian z Zielonego Okna. Miał parę spraw w okolicy do załatwienia i podjechał, zajechał, no super, bardzo się cieszę. No i coś mi przywiózł, więc to pokażę Wam potem. Jakbyście się zastanawiali, czemu ja mam, bo nie wiem, czy to słychać, ja słyszę to wewnętrznie, bo mam przytkane uszy, mam totalnie zatkane zatoki, boli mnie głowa, dlatego jesteśmy w kuchni, bo chcę sobie zrobić kawę i trochę się pobudzić, bo jest godzina prawie jedenasta, ja cały czas leżę i wiecie, ni to pomaga, ni nic, oprócz tego, że plecy bolą, no nie czuję się jakoś wyjątkowo wspaniale, a najgorsze chyba w moim wypadku to właśnie takie, wiecie, bezczynne leżenie, bo no ja nie umiem tak za bardzo i źle się czuję. W ogóle użyłam kremu B B, bo powiem Wam, że wyglądam jak trup, w ogóle czarna podkoszulka, może trzeba było coś jaśniejszego założyć, to bym lepiej wyglądała, a tak w tej czarnej to wiecie, jeszcze, jeszcze to tak, jakby to powiedzieć, podbija tą bladość. No ale Halloween mieliśmy, to tak się, wiecie, ja się tak staram się dopasować trochę, nie? W ogóle za oknem jest tak samo jak y, y, mój wygląd mojej twarzy i mój głos. Mglisto, szaro, buro, ponuro, siąpi jakiś dziwny deszczyk, nie wiadomo o co chodzi. Więc <clears throat> nie dziwcie się mojemu głosowi, jest po prostu straszny, ale mam antybiotyk, powinno kiedyś przejść. Nie wiem jeszcze kiedy. <clears throat> Jeszcze do tego, jak słyszycie jakiś kaszel. No ogólnie potrafię się tak zmotywować, że jestem jakieś godzinę na nogach, a potem muszę to odleżeć czy coś, bo jakiś, nie wiem, nie wiem o co chodzi, ale dużo osób ma wirusa, więc ja bym się jakoś tak nie umieram, po prostu, no kondycyjnie trochę gorzej niż zazwyczaj. Nie mam tyle energii, siły yy, jak dotychczas. Ale pokażę Wam roślinkę od poprzedniego mojego gościa, czyli od Eweliny. Może ona utrafiła, słuchajcie, że sezon grypowy się zbliża, taki wiecie, takich dolegliwości. I chciałam Ci, Ewelina, to pokazać, że tu ogólnie to, tylko nie pamiętam, która, nie chcę ciągnąć, jedna część z tego miejsca jakby zaczęła gnić od góry, więc ją ułamałam i po prostu wsadziłam do ziemi i mam wrażenie, że może to ta część jest. Tak, ta część jest, ale widzę, że tu od dołu coś wychodzi, więc może ona się przyjmie. Ta tutaj. Ale chciałam Ci się pochwalić, że... Oj, a tu jest więcej liści. O, tutaj proszę bardzo, coś się pokazuje, tu się coś pokazuje. Jakbyście się zastanowili, czy ja teraz czuję zapach anginy, no to nie, absolutnie nie. W ogóle nie mam węchu i totalnie nic a nic, więc A podobno jest, też Ewelina mi kiedyś wysyłała właśnie taki syrop czy coś, więc jak tylko się trochę bardziej buszasta <laughs> zrobi, czyli przypuszczam, że na przyszły rok, no to nie będzie złe rozwiązanie sobie właśnie taki syrop zrobić. Jak gdzieś y, chyba mi wysłała z TikToka taki przepis, więc warto byłoby spróbować. Ale no, pff, nie ma co się poddawać, kawę się wypije, może trochę głowa przestanie mniej, yy, będzie mnie mniej boleć. Wiecie, jak to zapalenie zatok, to tu gdzieś zawsze te okolice takie są. Pff. No, ale i tak już wyglądam lepiej, nie jestem taka napuchnięta. <laughs> No mówię wam, ach, co się człowiek ze sobą ma, nie? A, pokażę wam jeszcze coś ciekawego, nie wiem, czy widzieliście. Lubicie takie kawy trzy w jednym? Ja lubię, wiecie, no, no do pracy można sobie wziąć, wiecie, tak na szybko zrobić, jak nie lubicie tych um, takich z automatów, to wiecie, zawsze jakiś e, czajnik jest w pracy, można sobie fajną zrobić. Ona chyba prawie w ogóle nie jest słodka, niby to jest typ cappuccino, ale wiecie, jak to się fajnie pieni, już sobie dzisiaj rano wypiłam. E, I ta nie jest właśnie chyba z dodatkiem mleka, tylko migdału, więc no ciekawe, ciekawa, ciekawa opcja. Była też jeszcze z, e, z płatkami owsianymi, czyli oat się nazywa ta druga, no bo ten mleka nawet tak mają napisane, nie? Almond i oat, chyba w Polsce też tak jest. To idziemy, pokażę Wam, co mi Damian przywiózł. Ja się zbieram do przesadzenia, więc tam się trochę dzieje w pokoju. <laughs> Dzieje się, oj dzieje. Więc <clears throat> robię kawę <clears throat> i widzimy się na miejscu z roślinkami. Jestem, udało mi się zrobić kawę i nawet kawa za bardzo mi nie wyszła. W planie miało być cappuccino, ale jakoś tam coś się źle włożyłam i nie spieniło mi się mleko, więc musiałam sobie je dopienić. Słyszę, że tu chodzi Molly z zabawkami. No oczywiście Damian e, <laughs> przywiózł coś też zwierzakom. No w planie było, że coś nagramy, ale wiecie, jak to jest, jak krótko człowiek wpada tak na chwilę, w sumie, wiecie, na kawę i w ogóle, no to nie ma tego czasu, żeby sobie tam, wiecie, no gada się, gada się, gada się i jest przyjemnie i nie koncentruje się na niczym innym, tylko sobie tak papla człowiek i papla i wiecie, jak jest. Zagadał się człowiek, zapomniał, no to jest normalna sprawa, poza tym jak słyszycie, no ja im więcej gadam, to tak jakoś dziwniej mój głos brzmi. Tak, Molly dorwała zabawkę i piszczy nią. Miałam Wam pokazać, co mi Damian przywiózł. W ogóle to Damian przywiózł, słuchajcie, ale to jest bardzo fajna sprawa, bo ja za bardzo teraz nie wychodzę z domu. Chociaż powiem Wam, że nie mam gorączki, więc w sumie mogłabym wychodzić, ale <clears throat> siedzę, kuruję się, wygrzewam, leżę i tak na zmianę.
Damian przywiózł swój magiczny bigos, więc będziemy przesadzać rośliny, na pewno będziemy. Jeszcze nie wiem, kiedy będzie ten film, czy może uda mi się go dziś nagrać, czy kiedyś indziej, czy w piątek, czy jakiś inny dzień, bo ten chciałabym dzisiaj wystawić. Um, I powiem Wam, że mam magiczny bigos od Damiana. Nie mam swojej ziemi, bo zapomniałam kupić. Jak miałam kupić, to się rozchorowałam i wiecie, jak jest, jest kiepsko. E, <laughs> z takim wyjściem, żeby takie zakupy robić, więc można sobie je oszczędzić. Może bym coś tam znalazła w zakamarkach, więc jestem ciekawa, jak ten bigos tajemniczy od Damiana wygląda. Wiecie, taki jak prawie jak z przemytu, no, drogocenne źródło tutaj, no super, nie? No ale oczywiście, Damian to bez roślin by do kogoś chyba nie przyszedł, ja nie wiem, o co chodzi. Mówiłam mu, nic nie przywoź, słuchajcie, on mi i psy obdarował, w ogóle zakochały się w nim i w Justynie. No, no, no nie odpuszczały im i już chcieli je zabierać, więc wiecie, będziemy jechać na urlop, Damian, to damy ci znać, wiesz, zaopiekujesz się. <laughs> Żartuję oczywiście. Okej, coś tu już widzieliście, więc Damian podarował mi, przywiózł mi. Oczywiście bardzo ci dziękuję, <laughs> naprawdę nie musiałeś. Jest to piękna roślina, anturium regale. Ja mam w ogóle plan, może za chwilkę na samym końcu Wam pokażę, że chciałabym zmienić, w ogóle patrzcie, jaki to fajny korzonek powietrzny jest, jego można sobie tutaj o, do ziemi wsadzić mm, i ustabilizować bardziej tą roślinę. Moli kradnie, słuchajcie, Moli kradnie teraz doniczki i osłonki. I można by mocniej ustabilizować tą roślinę właśnie przez takie korzenie powietrzne, wpychając je do podłoża. To mieliśmy też z Damianem dyskusję. W ogóle dostałam ochrzan od Damiana, ale ma rację, że takie rośliny trudne, jak na przykład anturia, gdzie wychodzą im liście i gdzieś ten liść stek... Poczekajcie chwilę. Jestem ponownie. Moli dzisiaj szaleje. Szaleje dosłownie. Brakuje jej towarzystwa. Damiana nie ma kto głaskać, wiecie. Jest jak jest, no. Jest kiepsko. Przydałby się Damian z Justyną, to by pogłaskali, wiecie. Podrapali troszeczkę, poprzytulali i byłoby ok. Więc jeśli roślina, bo ja tu powracam do wątku, jeśli roślina ma problem z wyjściem z katafilu, tutaj gdzieś ten listek utknął, no to dobrze go sobie spryskiwać. No i to nie jest tak, że ja tego nie zrobiłam. Podlewając roślinę, polałam po tym listku i Damian, wiecie, Damian ma takie oko. Ma takie oko, wszedł i zobaczył, ty, a tobie tutaj listek utknął, ty weź go spryskaj. Ja mówię, Damian, dobra, zrobię to potem. Nie, nie, nie spryskaj, teraz zobaczysz od razu. Justyna tak ma rację, zobaczysz. No i co? No i spryskałam, nie? Polałam go wodą, bo gdzieś mi spryskiwacz oczywiście zaginął, tak jak nożyczki magicznym, e, jakimś w magiczny sposób. Więc popryskałam, słuchajcie, Damian wyszedł, listek się <laughs> otworzył. Oczywiście podzieliłam się tą wiadomością. Kolejną rośliną, no Damian bez paprotki, wiecie, o co chodzi. Mam tygrysa ponownie. E, dostałam instrukcję, że mam go wsadzić do witrynki, jest świeżo wyciągnięty, powinien się fajnie przyjąć i myślę, że tak, ale on ma ładne te wybarwienia, wiecie co, ja wczoraj było dosyć ciemno, jak siedzieliśmy e, i Ja nawet tego nie widziałam, a tutaj widać piękne takie przebarwienie właśnie na tym liściu, nie wiem, o. No jest to dosyć interesująca paprotka. Justyna chwaliła się swoimi od Damiana. No giganty, to co jej się udało wyhodować w ciągu roku czy dwóch, no po prostu to, to, to takie, takie ogromne cuda, cuda, po prostu piękne rośliny. No i tu jest jeszcze jedna paprotka również od Damiana i nie powiem Wam, jaka to jest odmiana, ale wiecie, również fajnie pewnie będzie rosła. Z paprotkami to jest tak, że u mnie najlepiej rosną w sypialni. Jak, no to już jest ukorzenione, chyba coś tutaj jakby coś tutaj rosło, szło, więc wiecie, nie jest najgorzej. Myślę, że sobie damy jakoś radę. Kolejnymi, już, no, słuchajcie, już nie będę Was, wiecie, za mocno, za, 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 tak bym powiedziała, zamęczać. Pokażę Wam jeszcze dwie roślinki. <coughs> Stapelie, słuchajcie, stapelie. A, to jeszcze pokażę Wam moją stapelię przy okazji, bo no, wróciła z balkonu jedna, druga jeszcze tam jest, bo po prostu muszę ją przesadzić, bo ma wciora, cały czas ma wciora. Jakaś inna odmiana, jak widzicie, yy, bez niczego, bez żadnych korzonków. Ja swoją poprzednią sadziłam tylko do podłoża, tą spokojnie Damian chyba trzyma w lechuzie, więc mogłabym do lechuzy i jeszcze nie wiem, jeszcze się nie zdecydowałam co, gdzie i jak, ale ta jest taka fajniejsza, bardziej ostra i ja mam taką jakby właśnie w tej wersji wariegaty. Zobaczymy, co wyrośnie. Wiecie, stapelie fajnie u mnie się trzymają też na balkonie. Świetnie rosną u mojego syna w pokoju, więc nie wiem, czemu właśnie takiego tam stapeliowego zakątka nie zrobić. No, tak sobie dwie włożyć, wiecie o co chodzi, nie? Patrzcie, jak fajnie wyglądają, jak takie małe drzewo. No i ostatnią roślinką, nawet jeszcze nie roślinką, jest to bulwka, taki ziemniak. Jest to discorea, ale nie discolor taką jak mam od Eweliny, którą również muszę przyciąć. Nie zrobiłam tego jeszcze. Yy, a zwykła zielona. Damian mówi, że swojej nie ma za witrynką. Planuję ją po prostu włożyć w mech, w mech i zobaczymy, jak jej pójdzie. Taka malutka, wiecie ile radości daje? Kto by pomyślał, nie? Z takiej malutkiej, nie wiem ile Ewelina tam bulwek czy przyciętych pędzików wkładała, ale to jest tak cudna roślina. Naprawdę, chyba jej nie widać teraz, muszę ją pociąć, bo na górze po prostu zrobiła szalony gąszcz, piękne, duże liście, świetne kolory, ale wplątała się między alokazję wariegatę, która również pochodzi od Damiana i zrobiła tam takie zagęszczenie, no fajnie się na to patrzy, ale mm, dosyć niewygodnie bym powiedziała, jeśli chodzi o rośnięcie, bo gdzieś między kratkę się wcisła i koniecznie trzeba to przyciąć. No dobra, słuchajcie, odkładam na razie te roślinki, bo no nie wiem, może wieczorkiem uda mi się coś przesadzić, może za dwie trzy godziny Chwilowo to ja jeszcze nie za bardzo do takich e, większych rzeczy. I jeszcze coś. Pamiętacie mojego ptaszka Stediego? On ma timer i wiecie, na czym go przyłapałam, że jak go włączam, włączę go teraz, powinien za sześć godzin się wyłączyć, bo tu jest tak, włącz, wyłącz, e, czekajcie, wyłączone, włączone i czasomierz. I postawiłam go na czasomierz, ale on wcale nie chciał się wyłączyć. Dobra, będę go obserwować przez sześć godzin, a nuż widelec się tym razem uda. Szkoda by było, jakby nie miał timera, bo on ma trzy baterie A A A, A, te najmniejsze A A i <clears throat> one szybko swój żywot kończą. Więc chciałam Wam też jeszcze pokazać stapelię. No i powiem Wam o moim planie. Nie wiem, czy on wyjdzie, czy nie, może... No zobaczymy. Widzicie, plan jest taki, że hoje, tak jak wspominałam wcześniej razem z Eweliną, ja muszę je jeszcze troszeczkę poprzycinać. Ale poczekajcie, bo one wyglądają, no po prostu są dla mnie trochę zbyt długie, wiecie, chciałabym je o tak mniej więcej do tej wysokości przyciąć. A to wszystko po prostu, wiecie, no trochę luzu im bardziej zrobić, bo dla mnie jest troszeczkę zbyt dużo tego. Ale w tym miejscu zamiast tych wszystkich, na przykład tego Burle Marxa, czy Maranty, czy tego pięknego filodendrona, a propos on też jest od Damiana. Nie wiem jeszcze, co zrobić z fikusem, ale ma ciekawy listek, taki pomarańczowy się mu tu zrobił. No, chciałabym się tutaj tych roślin pozbyć. Nie wiem, czy wszystkich, czy może filodendrona zostawić. On ma naprawdę tak boskie liście ostatnio. Nawet mu palik przedłużyłam. Spójrzcie. I chciałabym tutaj spróbować z anturiami, bo tylko spójrzcie na to. Muszę w ogóle to wyciąć, bo przeszedł mi tu liść, liść przez to i ostatnio się za to zabierałam, ale nie doszłam do końca. Poszłam po nożyczki i zapomniałam. No cudowny jest ten e, liścior, to jest od anturium od Eweliny. Z kanału Ewelina i jej dżungla. On jest ogromny. Ogromny. Zobaczcie, jedna, druga, to są prawie trzy ręce, trzy moje dłonie. No i myślę, że to jest całkiem przyjemne, sympatyczne miejsce, właśnie sympatyczne miejsce na anturia, że może one by się dobrze czuły w tym rogu. Więc musiałabym spróbować po prostu, wiecie, wyciągnąć wszystkie rośliny stąd, e, poprzestawiać, wstawić to, co bym chciała tutaj mieć. E, może się oddalmy, aż tak rewelacyjnie nie jest. No ale spróbujemy tak. No i właśnie postawić tu wszystkie anturia i zobaczyć, jak one by się w tym miejscu prezentowały. Myślę, że mogłoby to fajnie wyglądać. Aloes powrócił z balkonu. No cudowny kolor dostał, cudowny. To jest Christmas Carol, on się tak fajnie na brzegach wybarwia ładnie. Jak widać, tutaj jeden kawałeczek sobie kwitnie. No i przekwitniętych nie ucięłam, a to z tego <laughs> względu, że spójrzcie, Christmas Carol tutaj na tym pniu kwiatowym wypuścił takie malutkie dziecioczki. Fajnie to wygląda. No.
Trzeba troszeczkę, o, sucharów pozbierać. No jak widzicie, no przydałyby się porządki, ale człowiek taki jak niezabiegany robotą, to znowu e, jakiś przeziębiony, czy jakieś inne zajęcia na tłok. Więc myślę, że pokażę Wam jeszcze stapelię, bo ona ma teraz cudowne kolory i będziemy kończyć sobie ten film. Aparat oddaje kolor tych liści, one są aż bordowe. I to nie jest tak do końca, że on stał wcześniej, był zielony, prawda? To nie jest tak, że on do końca stał właśnie w mm, takim mocno nasłonecznionym miejscu, nie, wręcz przeciwnie, on po prostu stał w dosyć ciepłym miejscu i nawet powiem Wam, że kiedy zrobiło się chłodniej, no ta barwa u niego została. Uważam, że to wygląda niesamowicie. Może tak na białej ścianie będzie to lepiej widać. Widzicie te kolory? No cudo. Taki fajny bordowy. Ale to jak? No i mnóstwo kwiatów miał, dlatego właśnie stał na balkonie. No bo te kwiatki jednak przyciągały muchy. Widać, ekipie z tyłu. Oni już tam szaleją. E, dopijam swoją kawę, której praktycznie nawet nie zaczęłam pić. I powiem Wam, że tak troszeczkę zmęczyłam się. <laughs> No, człowiek taki jakiś niedobity, o tak. Niby lepiej, ale nie lepiej. Eh, ciężko, ciężko powiedzieć, o co właściwie chodzi. No, ale jest taki sezon, można się tego spodziewać. Wiecie, tragedii jakiejś nie ma, po prostu jest jak jest, trzeba to odczekać. Chyba tak to najlepiej nazwać. No dobrze, ja już się z Wami żegnam. Życzę Wam przede wszystkim zdrówka, żeby Was nic tam nie chwytało i wiecie, zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia. Człowiek najbardziej o tym pamięta wtedy, kiedy go coś, wiecie, bierze. No i co? Miłego weekendu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!